Dzisiaj chcielibyśmy poruszyć gorący temat, który zdominował ostatnio pierwsze strony portali motoryzacyjnych. Konfiskata auta po pijanemu. Temat bardzo kontrowersyjny, ale sama jazda po procentach jest kwestią bardziej niż kontrowersyjną, bo zakazaną i od wielu lat dotkliwie karaną w Polsce. Pijanych kierowców jednak wciąż przybywa i zdaje się, że dotychczasowe kary, takie jak pozbawienie prawa jazdy, zapłata grzywny lub kara ograniczenia wolności, są niewystarczające i wcale nie odstraszają. Czy to znaczy, że przyszedł czas na jeszcze większe represje, takie jak konfiskata mienia? Zapraszam do oglądania. Nie da się ukryć, że po polskich drogach porusza się wielu pijanych kierowców. Oczywiście stanowią oni duże zagrożenie dla siebie, ale też dla innych uczestników ruchu, często doprowadzając do wypadków śmiertelnych lub z poważnymi obrażeniami ciała. Dlatego zaostrzenie kar w tym obszarze wydaje się słuszne. Rząd 8 lutego przyjął w Polsce projekt gruntownej reformy kodeksu karnego. Konfiskata auta za jazdę po pijanemu wśród wielu zmotoryzowanych budzi spore wątpliwości i rodzi wiele pytań. Dlatego postanowiliśmy nagrać o tym film. Jak wyglądać może nowa rzeczywistość kierowcy przyłapanego na prowadzeniu pojazdu w stanie nietrzeźwości? Jak będzie wyglądać konfiskata auta za jazdę po pijanemu? Przewiduje się, że wobec kierowcy, u którego alkomat wykaże powyżej 1,5 promila alkoholu we krwi, stosowana będzie bezwzględna konfiskata auta za jazdę po pijanemu, niezależnie od tego, czy spowodował on wypadek drogowy. Powyżej 0,5 promila alkoholu we krwi u recydywistów, którzy po raz kolejny popełniają to przestępstwo, skutkować będzie bezwzględną konfiskatą auta za jazdę po pijanemu w przypadku spowodowania wypadku lub jeżeli do niego nie doszło. Jeżeli nie doszło do wypadku i kierowca nie jest recydywistą, ale miał w organizmie ponad 0,5 promila alkoholu, sąd może odstąpić od orzeczenia konfiskaty auta. Wówczas zostanie on ukarany za samo prowadzenie auta w stanie nietrzeźwości. W przypadku zajęcia pojazdu będzie on konfiskowany tymczasowo na okresie 7 dni. Następnie prokurator orzeknie zabezpieczenie mienia, a sąd obligatoryjnie przepadek pojazdu. Pojawia się pytanie, co w przypadku samochodów tylko użytkowanych przez pijanych kierowców, które nie są ich własnością. Dotyczy to na przykład aut na umowach leasingu, ale też współwłasności, czy tylko użyczonych.
W takiej sytuacji nie będzie konfiskaty pojazdu, natomiast sąd orzeknie przepadek ich równowartości sprzed ewentualnego wypadku. Czy takie rozwiązanie, jakie ma być wprowadzone w Polsce, jest już stosowane w innych krajach? Konfiskata samochodów pijanych kierowców jest stosowana w innych krajach od dawna. Jest ona ściśle związana z wykroczeniem towarzyszącym typu znaczące przekroczenie prędkości. Rekwirowanie samochodu grozi wyjątkowo groźnym piratom drogowym w Holandii. Sąd określa, na jak długo, a konfiskata m.in. we Francji. Jeśli mielibyśmy podsumować to, jak sytuacja z pijanymi kierowcami wygląda w Europie, to dużo ważniejsze od stanu trzeźwości kierowcy jest to, jak ten kierowca się zachowuje na drodze. Konfiskata auta za jazdę po pijanemu w Polsce to nie wszystko. Oprócz tego w górę pójdą kary orzekane wobec osób, które prowadziły pojazd w stanie nietrzeźwości. I tak dziś prowadzenie pojazdu mechanicznego w stanie nietrzeźwości w warunkach recydywy karane jest grzywną lub karą ograniczenia wolności jako kara zamienna. Nowe przepisy po zmianach wprowadzą pozbawienie wolności takiego kierowcy. Spowodowanie ciężkiego wypadku w stanie nietrzeźwości dziś karane jest od 2 do 12 lat więzienia. Nowe przepisy po zmianach wprowadzą minimum 3 lata spowodowanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu lub minimum 5 lat więzienia za spowodowanie śmierci, a maksymalnie 16 lat więzienia. Czy konfiskata auta i zaostrzenie przepisów może działać na kierowców odstraszająco? Czas pokaże, czy przepisy w tej formie wejdą w życie. Oczywiście ustawodawca liczy na to, że konfiskata samochodu będzie stanowić dla kierowców na tyle drastyczną dolegliwość, że nie zdecydują się na prowadzenie samochodów pod wpływem alkoholu. Ale czy zaostrzenie kar dla pijanych kierowców to właściwy kierunek zmian, który realnie wpłynie na bezpieczeństwo? Myślę, że to, czy nowe przepisy poprawią bezpieczeństwo ruchu i ograniczą ilość wypadków z udziałem pijanych kierowców, będzie można ocenić po upływie kilku miesięcy od momentu wejścia takich przepisów w życie. Przypomnijmy, że zmiana w taryfikatorze mandatów od stycznia tego roku wpłynęła na bezpieczeństwo uczestników ruchu drogowego. Polacy znacząco zdjęli nogę z gazu. Jest mniej wypadków z udziałem pieszych. Problem pijanych kierowców jest nieco bardziej skomplikowany i niewątpliwie tylko karanie czy wysokość mandatów nie rozwiąże tego problemu. Trzeba pamiętać również o działaniach prewencyjnych, obejmujących nie tylko sankcje, ale i działania edukacyjne czy skuteczny nadzór. Kierowcy powinni mieć świadomość, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo zatrzymania i ukarania za prowadzenie po spożyciu alkoholu. Myślę, że niespodziewane kontrole stanu trzeźwości kierowców przez policję w najmniej oczekiwanych miejscach mogą na nie wpłynąć.
A wy co o tym sądzicie? Czy konfiskata auta to według was surowa kara, która może zastopować proceder wsiadania za kółko po kieliszku? Dzielcie się z nami swoimi opiniami w komentarzach. Oczywiście nie zapominajcie o pozostawieniu łapki w górę i subskrypcji naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście.